Gdy byłem dzieckiem, miałem psa, Maxa. Był chudy, przestraszony i samotny, kiedy znalazłem go na ulicy, ale od pierwszego dnia stał się moim wiernym przyjacielem. Spał przy moim łóżku, odprowadzał mnie do szkoły i czekał na mnie przy furtce. Był mądry i oddany. Zawsze czułem, że mnie chroni. Pewnego wieczoru wracałem ze szkoły, gdy nagle usłyszałem za sobą kroki. Dwóch mężczyzn zbliżało się szybko. Jeden wyjął nóż. Chciałem uciec, ale złapali mnie za kurtkę. Wtedy rozległo się wściekłe warczenie. Max, który zawsze czekał na mnie przy furtce, musiał mnie wyczuć. Rzucił się na napastników, gryząc i szarpiąc. Jeden z mężczyzn zamachnął się nożem i trafił go w bok. Max zawył i upadł. Mężczyźni uciekli, ale ja nie myślałem o niczym innym, jak tylko o Maxie. Wziąłem go na ręce i pobiegłem do domu. Czułem jego ciepło, jego szybki, urywany oddech i strach, że go stracę. Rodzice zawieźli nas do weterynarza. Przez długie godziny czekałem, aż lekarz wyjdzie zza drzwi. W końcu usłyszałem, będzie żył. Max długo wracał do zdrowia, ale blizna na boku nigdy nie zniknęła, tak jak pamięć o tym, co dla mnie zrobił. Został ze mną przez wiele lat. Nigdy nie zapomniałem, że oddałby za mnie życie. I choć dawno go nie ma, wciąż jest moim bohaterem.